W tej grze podobno jest wszystko, zaczynając od The Backrooms, a kończąc na skibidi toilet. I podobno jeśli w tym momencie zostawisz łapkę w górę, to będę mógł otworzyć te bardzo tajne drzwi, więc zrób to w tym momencie i napisz w komentarzu, jak długo subskrybujesz mój kanał, bo jestem w sumie też tego bardzo ciekawy. I Sajmon, słuchaj, ja mam do ciebie pytanie, czy widziałeś gdzieś ten żółty kluczyk, żeby otworzyć te drzwi?
No Penie, sam za tobą!
Gdzie za mną? Ej, tutaj w rogu jest, czyli faktycznie zostawiliście łapkę w górę i bardzo wam za to dziękuję. My sobie teraz ten kluczyk podniesiemy i chyba będziemy mogli otworzyć te drzwi, więc uwaga, otwieramy to i mamy nasze pierwsze jajko.
O, co to jest?
Właśnie tego jeszcze nie wiem, możemy teraz otworzyć i mamy morfa, którym jest... Ej, czy to jest jakaś glizda? No i dokładnie tak to wygląda, ale nie mam pojęcia, jak się nazywa i wydaje mi się, że to jest nowa postać z Rainbow Friends, więc przejdźmy kawałeczek dalej i zobaczmy, co się tutaj dzieje. Jest jakiś tajny kod do nie wiem jeszcze jakiego miejsca, ale na pewno to sprawdzimy i mamy również backrooms, tak jak wam mówiłem, jest.
I co jest, jak w innej grze się czuję, Jerry, to jest serio wszystko.
Tu jest wszystko, naprawdę możemy znaleźć każdego możliwego morfa i wszystkie postacie. Przejdźmy sobie na razie tutaj, bo widzę kolejne jajko i mamy nawet kilof, który na pewno się nam do czegoś przyda, więc od razu sobie go podniesiemy i skoczymy tutaj na dół, żeby zebrać sobie kolejnego morfika. Będziemy... Ohoho, co to teraz jest? Udało nam się zdobyć catnapa, który jest bardzo straszny i świetnie odwzorowany. Zobacz, jaki to jest mega creepy, Sajmon.
Ej, to jest najlepsze na całym świecie, no.
I już widzę kolejne miejsca, które bardzo mnie zainteresowały. Tutaj ma jakąś dziurę w ścianie, a tu przejście do czerwonych backrooms. Dobra, może tam pójdziemy za chwilkę, a na razie pójdziemy do dziury w ścianie. Jest również po drodze kolejne jajko, którym tym razem będzie... Ej, to jest smutna postać Digital Circus. Sajmon, zobacz, jaki on smutny jest. Mi się wydaje, że ktoś go tutaj zamknął, a my pójdziemy tutaj właśnie w tą stronę, żeby może pomóc mu się stąd wydostać.
Ej, Jerry, co to jest za pokój bez wyjścia jakiś?
E, wiesz co, nie wiem, czy on jest bez wyjścia, ale mamy tutaj ogromny czerwony przycisk, więc klikamy to i cyk!
Ej, weź to kliknij.
I co się teraz stało? Ej, czemu trzęsienie ziemi jest? Ej, otwiera nam się tajne przejście w ścianie!
Jerry, ej.
I mamy tutaj...
Myślałem, że ściany chcą nas zmiażdżyć. E, a, e.
Ej, czekaj, czekaj, udało nam się wejść do tajnego pomieszczenia, ale kompletnie nic nie ma, może jakieś ukryte przejście w ścianie, to by w sumie było dosyć ciekawe, ale niestety nic nie udało nam się tam odnaleźć, więc przechodzimy teraz do czerwonych backrooms i czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałem. Widziałeś, żeby kiedyś w ogóle backroomsy były czerwone?
Nie, Jerry, to jest chyba po prostu jakaś straszniejsza wersja lub coś takiego.
Może tak być, że to jest straszniejsza wersja, bo tu jest mega smutna, ogromna minka, więc przy okazji zdobędziemy sobie dwa jajeczka i w backroomsach możemy znaleźć takie postacie jak czerwonego miśka ze Smiling Critters. No i on tutaj bardzo pasuje, bo jest czerwony, tak jak całe to pomieszczenie. Jeszcze jest drugie jajko, w którym tym razem będzie Pomni. Dlatego Sajmon nam to zademonstruje i ona faktycznie wygląda jak Pomni. Jest taka mała, ale nie wiem, dlaczego jest w backroomsach. Ja tutaj bardziej pasuję, bo moja postać jest taka mega czerwona. Ale przechodząc kawałeczek dalej, mamy ogromny portal i następne jajko, więc może najpierw podniesiemy sobie to jajko, a wtedy odpalimy ten portal i mamy <laughs> kolejnego catnapa, tylko tym razem w czapeczce świątecznej.
Ej, ile wersji, no?
No właśnie, więc odpalamy teraz nasz portal, cyk, i co się stanie, czy on się faktycznie odpalił się, Co jest? To wygląda w ogóle troszkę jak portal do Netheru z Minecrafta, ale musimy to sprawdzić, uwaga! Gdzie my teraz jesteśmy? Co to jest za miejsce? Sajmon, weź tu szybko do mnie przyjdź. Mamy kawałek pizzy. Ej, nie wiem, do czego będzie mi potrzebny kawałek pizzy, ale może go zjem, jak będę głodny. No ale skoro Simonek jest już z nami, to przechodzimy teraz na drugą stronę tego bardzo ciężkiego obby. E...
O, Jerry, rzuciłeś mnie!
No nie, Sajmon, właź tu szybko do góry, przychodzę teraz tu i mamy burgerka nawet mamy, ile mam jedzenia i następnego morfa, co to jest? Tak by właśnie wyglądał Sajmon, jakby był kiedyś postacią z Rainbow Friends. Sajmon, co ty myślisz?
Jerry, to jest zwykły cyjan i powiesz, że nieśmieszne.
Nie, to, to, to nie jest zwykły syjan. Dobra, przechodzimy sobie teraz z powrotem do Backrooms. Ej, czemu ten teleport nas przeniósł właśnie do tego miejsca? No, sam tego do końca nie wiem. Ej, ale widzę jajko ukryte w podłodze, więc przydałoby się je podnieść i mamy... <laughs> Sajmon, co ja właśnie znalazłem? Ej, te postacie są naprawdę niesamowicie śmieszne i ciekawe. Ja czegoś takiego nigdy kompletnie nie widziałem.
Ej, to jest taki Garden of Banban troszeczkę, ale tak...
Może to być...
Y,
No tu jest połączone dosłownie wszystko. Mamy nawet teraz jakiś spadek na dół, więc skoczymy tutaj i jesteśmy w kompletnie...
y, w bazie wojskowej nagle.
W bazie wojskowej jesteśmy nagle, ja nie wiem, co tu się zaczyna dziać, ale ta postać mi się na razie podoba najbardziej. Ej, tu jest mega więzienie, kolejne jajko, <laughs> co to jest?
O nie, to jest więzienie! O, Jerry, jesteś tutaj na zdjęciu!
Mi się wydaje, że to jest czteroręki z Bentena, bo normalnie ma cztery ręce, tylko że jest strasznie śmieszny i naprawdę zniekształcony. My wchodzimy teraz do... <laughs> Co to jest, Sajmon? Ja w tą grę nie mogę grać!
Ej, to jest Jerry wszystko.
Tu z tyłu jeszcze widzę Fireouta, widzę. Ej, widziałeś, że tu jest fairout z tyłu? Zobacz jego zdjęcie. No...
E, no, Jerry faktycznie podobny.
No naprawdę, nie wiem, przychodzimy sobie, dobra, już tej postaci nawet nie spra...
Ej, to można przesuwać!
Ja już nawet nie sprawdzam tej postaci, bo widzę, jak to wygląda. Możemy sobie usiąść tutaj w tym miejscu. Witamy w policji, jesteśmy bardzo interesującym policjantem. Jak ja mam niby przejść przez ten most? Ej, tam jest slime na dole i też jest jajko, ale wiesz co, może tu będzie ukryte przejście? Oczywiście, że tak jak myślałem. Więc wchodzimy sobie teraz tutaj, mamy kolejnego kotka i następne jajko. Co to teraz jest? Sajmon, wymyśl nazwę dla tego stwora, bo ja nie wiem, czy on ma smoczka w buzi, kapelusz...
E, Jerry Nap, Jerry Nap.
Jerry na... No okej, może być, jeśli to jest twoja nazwa, to niech tak zostanie. Dalej na dole mamy podwójnego psa. I jeszcze są tutaj cele więzienne, w którym również mamy jajko. Tym razem jest to jakiś trzyoki niebieski potwór. Dalej mamy wentylację, w której możemy sobie zdobyć kota chyba jakiegoś, który ma bardzo dziwne zęby.
Co to jest, Jerry? To jest kot w połączeniu z psem.
No ja już naprawdę sam nie wiem i wyjdziemy teraz chyba w miejscu, od którego zaczynaliśmy, no dokładnie tak. A teraz ponownie jesteśmy w Backrooms i mamy tutaj siekierkę, którą również sobie podniosę, a wcześniej udało nam się zdobyć kilof. I tak mi się wydaje, że tak rozwalimy sobie te ogromne kamienie, więc niszczymy teraz to cyk, o, okej.
E, oj, przesunęły się!
Wow, i mamy tutaj kolejne jajko, jakiś mega straszny Grimace Shake.
O co chodzi z tymi?
Wow, Sajmon, zobacz, jaki straszny jestem.
Ale Jerry, jaki straszny jesteś!
Jakby tak wyglądał Grimace Shake do McDonalda, to nigdy bym tam nie poszedł. Jak możemy tutaj wejść? Są jakieś ogromne kraty, co?
Jerry, może tym, jakie to jest ciężkie?
Ej, dobra, to czekaj, tu jest pokrętełko jakieś, odpalamy to i podnieśliśmy bramę do góry, faktycznie. Jest nam potrzebny młotek, żeby zniszczyć sobie tą ścianę, a ja chyba wiem, gdzie ten młotek możemy zdobyć.
Ej, a może to ten kilof? Ej, czekaj, ja spróbuję kilofem, Jerry.
Nie, to... Tu, tu mamy siekierkę tylko i kilof jeszcze, czerwony klucz, żeby otworzyć te drzwi i dużo innych ciekawych miejsc, na przykład dwa kamienie. Ten by chciał Coca-Colę, mam pizzę, burgerka, ale Coca-Coli jeszcze nie mam, więc może później zdobędziemy ją za chwilkę. A z tyłu mamy następne jajko, w którym jest jakaś różowa, pięciogłowa postać.
Ej, taka...
<laughs> Mommy long legs trochę.
No właśnie, help me. Tego boksa da się podnieść albo go przesunąć. No właśnie, bo to jest u góry wentylacja, ale strzałka nam pokazuje, żeby wejść za twarz tej emotki, więc wchodzimy tutaj i tak, faktycznie mamy Coca-Colę.
Ej, kolo!
Dobra, kolę udało nam się zdobyć i jeszcze jest tutaj następne.
Dobra, i co jeszcze? Catnapik znowu?
Catnap kolejny, to już trzeci catnap w tym odcinku. No ale dobra, nasz kamyczek chciał zdobyć Coca-Colę, więc proszę cię bardzo, Coca-Cola dla ciebie. I co teraz? Ej, dobra, on się odwraca. Pije chyba Coca-Colę. Co on teraz robi? Czy on rozmawia z tym kamieniem? Odwrócił się do mnie z powrotem i co, dasz mi jakąś nagrodę? Ej, schował się teraz i... No i po prostu zniknął. Nie, on się tutaj przeniósł i teraz możemy faktycznie wejść do wentylacji do góry, tylko trzeba ją jeszcze odsunąć. Nawet schody piękne tutaj mamy i dwa następne jajka. I dobra, tych morf w tym odcinku jest niesamowicie dużo. Czy to jest jakiś hipopotam albo niebieski jednorożec? No dobra, wszystkich postaci sprawdzać nie będziemy, bo ich jest strasznie dużo. A to jest słoń, mi się wydaje.
Sajmon, jestem słoniem, jak ci...
<laughs> Fajne masz ręce, Sajmonku, jak się twoje rączki podobają?
O, Jerry, ręce jakby trochę połamał.
Ja mam naprawdę bardzo dziwne. <laughs> Dobra, nie mogę na te postacie normalnie patrzeć. Zrespmy z powrotem siebie, po prostu w siebie. I zejdźmy jeszcze tutaj na dół. Mamy kolejne bardzo ciekawe schody, które zaprowadzą nas do kompletnie innego pomieszczenia.
Ej, Jerry, tutaj coś jest, trzeba to przesunąć.
<laughs> Sajmon, dasz radę, masz przecież super wielkie ręce.
O, pff, o.
<laughs> Okej, ja już naprawdę nie wiem, czekaj, ja też sobie tego boksa przesunę, bo mamy tutaj...
Nie.
Wow!
Backroomsy wersja Lego.
Backroomsy w wersji Lego, ja już naprawdę nie mogę w to uwierzyć, co tu się dzieje. Mamy serki.
Czemu się coś pali?
Czekaj, zaraz tam do ciebie wrócę, mi się już normalnie w głowie kręci od tych wszystkich pomieszczeń i tutaj zdobędziemy sobie... Niech on już zostanie, ja już nawet tego nie sprawdzam. Mamy również bardzo ciekawe zdjęcie pieska, który pięknie się uśmiecha i skoro już to jest strzałka, to pewnie będzie ukryte pomieszczenie. No oczywiście, że tak, mamy jakiegoś dinozaura. Nie mam pojęcia, co z tym dinozaurem jest nie tak, ale chyba możesz się domyślić, że ma jakieś dwie dodatkowe dziwne ręce. Jest również kolejne jajko, zbieramy to sobie i to jest postać z Digital Circus.
Ej, Inger!
No właśnie, jest jeszcze jedno jajko i tym razem kolejny hipopotam.
Ile tych jajek? Nie daj że to jest wszystko, to jeszcze tyle jajek.
O, Sajmon! Tu jest wszystko dosłownie. Czekaj, ja chcę wrócić z powrotem w siebie. Co to jest? Numer dwa? Mogę to... O, okej, mamy kolejny itemek. Nie wiem, do czego nam się tu przyda. Następne miejsce! Co to jest? Ogród botaniczny teraz jakiś? Ja już normalnie nie wiem. Ej, tu są jakieś jajeczka małe poukrywane. Możemy to zdobyć? Halo? Ja bym chciał to podnieść. Mamy jajeczko kolejne. I chyba jeszcze jedno widziałem tutaj za ścianką. Tak, mamy jeszcze jedno. Ja już mam za dużo rzeczy w ekwipunku normalnie. I halo, ej, jak to teraz otworzyć? Ej, tu może dwa jajka. Tak, tu trzeba dwa jajka położyć. Tym razem jest to Syjan, to jest. Udało nam się Syjana zdobyć. No i wreszcie mamy jakąś normalną postać, bo to faktycznie wygląda jak Syjan, a nie jakiś, no właśnie, to co tym chodzisz na przykład. Odwiedzamy kolejne ciekawe miejsce i co to tym razem będzie?
O, ej, co to jest, Jerry? A już chyba wiem!
Nie wiem, mam...
Patrz, jadę do góry!
Czekaj, czekaj. E, okej, ty mi się teleportujesz do góry, zaraz tam wyjdziemy, ale jeszcze widziałem tutaj jedno jajko, które również chciałbym zdobyć i tak, to jest kolejna jakaś zmutowana postać z Rainbow Friends.
Ej, tam było jajko, wracam jednak!
Co? Ej, tak, było jajko, wiesz co, ale ja teraz chcę przejść do góry, więc klikam Interact i co tu się dzieje teraz?
W dół, Jerry, musisz, bo wtedy taka winda zjedzie.
Jaka winda? Co tu niby zjeżdża? Ej, faktycznie, zjeżdża coś tutaj do mnie.
Kliknij strzałkę w dół i zobacz.
A więc uwaga, wchodzimy na to, klikamy sobie teraz cyk do góry i mamy tutaj laserki, na które trzeba uważać, tak żeby w nie nie wpaść przypadkiem. I gdzie to nas teraz zaprowadzi? Jest naprawdę mega ciekawe. Mamy tutaj oczywiście kolejne jajeczko, więc odbieramy to. Ej, to jest postać z Rainbow Friends.
Yellow!
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale troszkę boję się brać to jajko, ponieważ ono jest jakimś dziwnym, czarnym okręgu. Nie wiem, chcesz spróbować, Sajmon? Dobra, co się stało?
Nic, Jerry, musiałem coś zapadnie czy coś.
Ej, co to jest? Ten, ten mor wygląda dosyć ciekawie, bym chciał go sprawdzić. No dobra, to jest jakiś chyba kurczak połączony razem z lwem i z jakimś ptakiem jeszcze, no <laughs> sam widzisz, jak to wygląda. Ej, tu jest kosteczka jeszcze jedna, co te kosteczki robią? No nie wiem, dwie kosteczki udało nam się zdobyć. A, dobra, i one będą nam potrzebne do tego, żeby wejść do góry, więc tutaj mamy kosteczkę numer jeden, postawiłem i tak faktycznie to działa, mega fajnie, trójeczka, stawiamy sobie, cyk i możemy wejść na górę.
E.
Nie mów Sajmon, że ich nie zebrałeś.
Jerry, mam tylko dwójkę!
No jak to? Ej, tam jest jeszcze wentylacja jakaś, więc zaraz tam wrócimy. No to ja ci powiem, co tu jest. Tutaj jest jakaś niebieska postać, która ma bardzo daleko od siebie oczy. No ale jest jeszcze wentylacja, więc szybciutko wchodzimy tutaj. E, no, Sajmon, zostaw mnie, chciałem wejść do środka.
Jerry, ja...
Ej, nie da się tego zniszczyć, co jest? Czyli jest nam potrzebny tutaj jakiś sekretny itemek. Potrzebujemy jeszcze dwa itemki, żeby dostać się do sekretnych miejsc, tylko że tutaj na początku było jajko, którego wcześniej założyłem i mamy Jaxa. A nie ukrywam, że Jax to jest jedna z bardziej ciekawych postaci, tym bardziej, że jest naprawdę super świetnie zrobiony. I wchodzimy sobie teraz po tej drabinie do góry. Sajmon, weź mnie nie spychaj, bo mamy tutaj...
Jerry, czerwony klucz znalazłem!
No właśnie, czerwony klucz. Nie wiem, co jest tutaj u góry, po tych boksach. Możemy się jakoś po nich wspiąć i też chyba jest coś ukrytego. Ej, nie, to chyba nic nie ma niestety. No i po drodze będziemy mieli jeszcze młotek, a dobrze już wiecie, do czego on nam będzie potrzebny, ponieważ wcześniej, jak otwieraliśmy tą ogromną bramę, to po lewej stronie dało się zniszczyć ścianę takim młotkiem, więc tą ścianę sobie teraz rozwalamy i wow, dobra.
Pyk i...
Halo, dlaczego tutaj nic kompletnie nie ma? Ej, to jest jakiś scam normalnie.
<laughs> Jakiś prank, Jerry! Ej, tu musimy teraz te drzwi sprawdzić.
No właśnie, ktoś... Te drzwi są właśnie tutaj, więc otwieramy sobie nasze drzwi. Proszę bardzo, kluczyk i jest następna postać, którą tym razem będzie...
O nie, to ten piesek Smiling Critter znowu.
No właśnie, piesek ze Smiling Critters, więc słuchajcie, udało nam się dzisiaj zdobyć naprawdę niesamowicie dużo postaci. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej giereczki, to w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subskrybnyczkiem, no i do kolejnego odcinka. Narka wszystkim!
Narka.